Wieczór Państwu z zakulis, stąd tutaj czuć najbardziej gorące, te najszczersze emocje, a ze mną jest zwyciężczyni tegorocznego koncertu premier Karo- Karolina Lizer. Zwyciężyła z piosenką Czysta woda. Rozbiłaś bank. Ja trzymam jedną nagrodę, ponieważ ty trzymasz swoje dwie.
No tak, i niestety trzeciej ręki nie mam, więc nie, <laughs> nie dam rady udźwignąć trzech. E, przyznam się, że nadal nie do końca wierzę w to, co tu się wydarzyło, ale no, jestem bardzo szczęśliwa i bardzo dziękuję wszystkim, którzy mi e, pomogli w tym, którzy doprowadzili do tego sukcesu i mojemu zespołowi, który mi pięknie zagrał. Bez nich to by się nie udało.
Karolina, świętuj dzisiaj, a my idziemy świętować pięćdziesiąte urodziny Justyny Steczkowskiej. Koncert Dziewczyna Szamana. Już za chwilę zostańcie z nami, drodzy Państwo.